Lepszy. Potrzebujemy kawałka arbuza. Wycinamy miąższ. Wspaniale. Teraz bierzemy słoik z ogórkami. Ola Boga, tylko coś nie mogę go otworzyć. Britney, pomóż mi, proszę. Chwilka, babciu, daj mi troszkę czasu. Rzeczywiście nie otwiera się. O! Zębami powinno dać radę. No, od razu lepiej. Tylko nie mogę się pozbyć pokrywki. Babciu, otworzyłam ogórki, ale pokrywka utknęła mi w buzi. Sekunda, mam coś, co nam pomoże. Aha, prawie się udało. Buzia na miejscu? Tak, super. Britney, następnym razem bądź ostrożniejsza. Wyciągamy ogórki i kładziemy na arbuzie. A teraz posypujemy serem i przykrywamy drugim kawałkiem arbuza. Britney, zobacz, jaką pyszną kanapkę zrobiłam. No, babciu, super.